Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest sobota, witam Was w sobotnim e, dniu i vlogu. Jest bardzo brzydka pogoda, no bo jesień w końcu. Mam nadzieję, że jeszcze będą takie dni ciepłe, tak jak ostatnio było. Mam nadzieję, że będzie takie słońce, ale że będzie tak też ciepło, że tak będzie, no wiecie, tak fajnie, cieplutko, że jeszcze będą te dni ciepłe. Mam nadzieję, bo jak na razie jest paskudna pogoda, pada. No jest taka nieprzyjemna pogoda, przynajmniej dla mnie, bo ja nie lubię jesieni. I też to, że jest strasznie tak zimno, to też nie jest fajną <laughs> oznaką jesieni. No i też ja jestem taką osobą, która nie lubi deszczu. No. E, więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest sobota. E, planuję sobie dzisiaj poogarniać trochę pokój. E, no bo jest sobota, dzisiaj co, dzień sprzątania. E, więc e, planuję sobie też e, zmienić wodę w kwiatuszkach, bo już jest taka nie dość ładna. Więc planuję zmienić e, wodę w kwiatuszkach moich, w wazonie, e, poogarniać pokój, posprzątać w, na regale, bo tutaj jest mały taki bałaganik. Nie ma tragedii, ale wiecie, może być lepiej posprzątane. E, no, planuję sobie wyrzucić śmieci, no i tutaj najbardziej to regał ogarnąć i odkurzyć pokój. No, słuchajcie, po prostu ten czas tak szybko <laughs> leci, naprawdę. Ja nadal nie dowierzam, że po prostu jest październik. Naprawdę, ja się czuję, jakby był wrzesień, a tu już jednak październik. A zaraz już będzie listopad. Co jest w ogóle grane? I w ogóle wiecie, co mnie dzisiaj poirytowało? Że idzie w telewizji dzisiaj, sobotę, piątego października, października, Kevin sam w domu. Jakby, co jest? Naprawdę, może jeszcze reklamy, reklamy jeszcze świąteczne, nie, no puśćcie, naprawdę. Nie dość, że w Action są już święta, e, w Kiku podobnie, naprawdę. W Pepco teraz w sumie chyba też, nie wiem, bo niedawno, e, bo trochę mnie dawno nie było w Pepco, ale moja mama była. I mi właśnie opowiadała o jakiejś tam zestawie choinkowej, no, że są jakieś tam talerze, wzór świąteczny i tak dalej. I po prostu w Pepco w sumie też. To jeszcze Kevina sam w domu puszczają w październiku. Więc ja sobie magii świąt nie psuję, bo jeszcze jest za wcześnie, jest jesień, nie ma zimy. Jest jesień, to jest jesień. Zima będzie w listopadzie. I w grudniu, <laughs> a nie po prostu, wiecie, w październiku. To jeszcze nie ten czas, moi drodzy, to jeszcze nie ten czas. Nawet nie ma, nawet nie ma pierwszego albo piątego listopada napuszczania Kevina sam w domu. Jeszcze przyjdzie na to czas, naprawdę. Więc ja sobie nie psuję magii świąt, e, nie wiem jak reszta osób, ja sobie nie psuję magii świąt, ja czekam e, z Kevinem sam w domu albo w listopadzie, albo w grudniu. Natomiast nie będę na pewno oglądać wcześniej e, Kevina sam w domu, bo nie chcę sobie psuć magii świąt. Po prostu i tyle. No.
Jak widzicie, niezbyt ładna pogoda jest za oknem. No niezbyt ładna w sumie. Tutaj coś napadało. I no muszę zmienić wodę w kwiatuszkach. Jezu, ale one są ładne, naprawdę nie mogę się po prostu na nie napatrzeć. No, są przepiękne po prostu. A tak pachną, Boże, ten zapach takich kwiatków to po prostu super, super opcja. Jeszcze sobie dzisiaj zapalę świeczuszkę, bo się w ogóle okazało, że w domu mamy taką świeczuszkę, która nie była chyba raczej nigdy nie używana. Więc ja w sumie o niej zapomniałam. Nie wiem, czy wam mówiłam o tym, że zapomniałam o jakiejś świeczce. I się bardzo cieszę, naprawdę, bo zapach tej świeczki, pamiętam, że on był taki fajny. Więc ona jest w domu, więc w każdej chwili, wiecie, mogę sobie pójść, ale jak na razie chcę się skupić na sprzątaniu e, pokoju, ogarnianiu i no.
We are the gallows up on the hill. Under your bed, we hide in the dark. We are the monsters, an army of one. We are the monsters, a home in the sun. Ooh, the beginning. We are the end. Nothing. There's nothing will last. We are the gallows up on the hill. Under your bed.
Siema, no tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit, taka bluzeczka, co sobie ostatnio kupiłam na lumpach oraz spodenki, które również sobie ostatnio kupiłam na lumpach. Więc tak się prezentuje całość i powiem wam, że mega mi się podoba ta bluzeczka. Jest fajna. Powiem wam, że mega mi się podoba. Się... No, jest taka fajna, powiem wam szczerze. Koszulka z długim rękawem, bluzko, koszulka. <laughs> E, fajnie bardzo. Powiem wam, że mega pasuje do tych spodni. Spodenki dresowe czarne, super fajne. Właśnie potrzebowałam bardzo takich zwykłych czarnych spodni, bo nie mam, nie posiadam. Kiedyś posiadałam dwie pary czarnych spodni, ale no cóż, no wiecie, czas mija czasem ze spodniami, więc yy, były takie już takie, no, Więc po prostu, no. Więc cieszę, że cieszę się bardzo naprawdę, że sobie kupiłam. I mają kieszenie, bo te z Nike'a, te niebieskie, co sobie ostatnio kupiłam, również z tymi, nie mają kieszeni. No, ja po prostu... <laughs> Ale cieszę się, że te mają, no. Powiem wam szczerze, że zarówno po domu mogę tak chodzić, jak i gdzieś, nie wiem, na korki, albo gdzieś na jakiś wypad. No powiem wam, na jakieś wyjście, no mega fajnie. Powiem wam, że ta stylizacja daje mi taki odbiór taki jesienny, czy tylko mi się tak wydaje? Nie wiem, tak mi się wydaje, że ona tak pasuje idealnie właśnie do tego klimatu tak, e, takiego jesiennego, że tutaj mamy skarpetki, wiem, totalnie nie ten kolor, <laughs> tutaj czarno-biała bluzeczka, tutaj czarne spodnie, git wszystko, ale te skarpetki się gryzą, wiem. Ale nieważne, no. Patrzmy tylko na bluzkę i na spodnie, w sensie bluzko, koszulkę. No, yy, no. I powiem wam, że prezentuje się to całkiem fajnie. Daje to właśnie taki, mi przynajmniej takie wrażenie, że e, ten outfit bardzo tak jesiennie wygląda i się prezentuje. I daje takie właśnie mi, no że tak po prostu, że pasuje tak bardzo do jesieni. O, znalazłam tą świeczkę, co wam mówiłam. O kurde, ale ona jest ciężka. Proszę bardzo, znalazłam tą świeczuszkę. Znalazłam. Proszę bardzo. Czekajcie, gdzie by was postawić? Ja tutaj bardzo tak... O, dobra. Ona tak fajnie pachnie. O Jezus Maria, nie, koniecznie sobie ją teraz zapalam w pokoju swoim. <laughs> I mega mi się podoba ten outfit, serio. Jakoś tak fajnie, bardzo fajnie. A ta świeczuszka to jest hit, moi drodzy. Polecam wam. W sensie, wiecie, to indywidualnie od osoby jakby właśnie ja wiem, że każdy inaczej, nie wiem, jak ktoś mi coś pokazuje, jakąś, a powąchaj to, ona tak ładnie pachnie, a dla, dla mnie na przykład ten zapach nie jest już taki fajny, więc to po prostu indywidualnie, ale tą świeczuszkę po prostu uwielbiam, mega ładnie pachnie, więc sobie ją zapalę. O Jezu, ale ładnie pachnie. No, więc sobie idę ją zapalić w swoim pokoju, no i lecimy do mojego pokoju. Hejka! Siemano, będę sobie robiła teraz herbatkę. W ogóle zapomniałam o takim jednym kubku, którego mam bardzo długo. Kiedyś moja siostra właśnie, nie Julka, <laughs> tylko inna siostra, jak była w Londynie, mm, właśnie, no w Londynie była, to ja, jak przywiozła mi z Londynu taki superowy kubek z Żreka i w środku ma tutaj, proszę bardzo, tak się prezentuje. Zapomniałam o tym kubku w ogóle.
Eee, no, więc teraz sobie robię w nim <laughs> herbatkę ogólnie. I no, serio, zapomniałam o tym kubku, naprawdę. Eee, więc sobie teraz robię z nim, w nim herbatkę. No i właśnie się zastanawiam, czy by sobie nie dodać do tego jakiejś rurki zielonej pewnie, jeśli jest. O, zielona słomka jest. Więc sobie po prostu dam i... Znaczy to nie wygląda super. <laughs> Fajny jest ten kubek. Bardzo o nim zapomniałam, ale teraz sobie przypomniałam o nim, że właśnie miałam taki kubek, przywiozła mi kiedyś moja siostra z Londynu i takie, gdzie on jest, no nie? I sobie właśnie przypomniałam, że w innej szafce ogólnie gdzieś tam był, bo pamiętam właśnie i jest. Więc sobie będę robiła... Pasuje do tego klimatu według mnie. Nie wiem, według mnie pasuje do tego klimatu, powiem wam szczerze, więc... Ale no bardzo zapomniałam o tym kubku. Ja się nie spodziewałam w ogóle, że ona mi coś przywiezie. I właśnie miałam tak, wiecie, siedzimy z nią i gadamy jak tam i w ogóle jak tam podróż, ona nam coś opowiada, pokazuje w ogóle. E, ja też, ja też mam nadzieję, że kiedyś polecę, e, się zwiedzę Londyn, ale w takim, wiecie, e, co chciałabym zobaczyć Londyn zimą. Zimą, e, no. Więc mam nadzieję, że kiedyś mi się uda. Więc też mam takie plany co do Londynu, żeby właśnie tak, no zobaczyć, prawda? Na własne oczy, jak on wygląda i tak dalej. Więc sobie będę robiła teraz herbatkę w tym. Anka, powiedz widzom, jak ci się podoba mój kubek z żereka.
Śliczny.
Mega fajny, no nie? Zapomniałam o nim, a wiesz ile go czasu mam?
Bardzo ładny.
I też ogólnie wzięłam sobie tą rurko, <laughs> rurkę, w sensie słomkę, żeby mi się lepiej piło, no bo jednak trochę jakby te uszy tutaj tak przeszkadzają, ale no, czaderski. <laughs> Więc sobie robię teraz aktualnie herbatkę w tym kubeczku. Proszę bardzo. No powiem wam, że fajnie, że sobie przypomniałam o tym kubeczku. Robię sobie wiśniową, niestety nie ma mojej ulubionej, więc sobie robię wiśniową. Bo miałam jeszcze do wyboru dziką różę, ale wiśnia, wiśnia lepsza. Wiśniowa lepsza. Więc po prostu sobie zrobię. Sobie wyjmę łyżeczkę. Jeszcze cukier. No mi się Będzie robiło.
We are the gallows up on the hill. Under your bed, we hide in the dark. We are the monsters, an army of one. We are the monsters, a home in the sun. Ooh, the beginning. We are the end. Nothing. There's nothing will last. We are the gallows up on the hill. Under your bed.
Śmiesznie w ogóle, bo dzisiaj właśnie zakładając skarpetki, to idealnie mi pasują do tego kubka. Więc idziemy wypić herbatkę, w sensie ja. Patrz, mamo.
A, tego Shreka.
No.
Tak. O.
We are the gallows up on the hill. Under your bed, we hide in the dark. We are the monsters, an army of one. We are the monsters, a home in the sun.
Zapaliłam sobie właśnie świeczkę, no i będę sobie piła herbatkę. Świeczka się pali, a ja sobie będę piła herbatkę. Tylko muszę, wiecie, poczekać jeszcze, bo jest taka bardzo ciepła i no, nie było niestety malinowej. Mojej jakby bardzo to lubię malinową, więc sobie zrobiłam wiśniową. <laughs> Ale właśnie myślę sobie, żeby za niedługo sobie kupić malinową. Dobra, muszę zmienić podkładkę, bo na razie mam podkładkę e, na kubek, e, z której... E, podkładkę na kubek, e, ale ta podkładka e, jest na myszkę. <laughs> Więc muszę sobie zmienić, bo chciałam sobie... O!
Więc sobie zmieniłam. Świeczka się tam pali. Za mną. Proszę bardzo. No. I od razu jakoś tak jest przyjemniej z herbatką i jak się pali świeczka. I no. <laughs> Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Teraz mam jakąś fazę, w sensie już długo, czyli nie jakoś mega długo, ale teraz jakoś polubiłam te wszystkie programy, mistrzowskie cięcie, ostre cięcie, afera u fryzjera. <laughs> Nie wiem, dlaczego teraz to takie oglądam, takie wiecie, takie o fryzjerstwie, nie wiem, ja się tym nie interesuję w ogóle. Jakoś tak, nie wiem, no. Nie wiem, dlaczego to lubię oglądać. Naprawdę, teraz sobie oglądam po prostu i teraz sobie właśnie tak mam w myślach puścić sobie jakiś fajny odcinek. Czy to na YouTubie, czy jak e, robi się jakiś fajny odcinek, to wyłączam YouTube i włączam player, <laughs> żeby sobie obejrzeć, wiecie, cały odcinek, co się stanie potem. Bo jednak na YouTubie nie ma całych, tylko są takie urywki. No. Jak jest jakiś taki ciekawy urywek i mam takie, co tam się dzieje, to po prostu sobie wyłączam YouTube'a i włączam sobie player. No. I tak to właśnie, kochani, sobota mija, jutro już jest niedziela. Czas szybko leci, naprawdę. Powiem wam, że masakra. Nie wiem, czy się cieszyć, czy <laughs> być przerażoną. Ale z tym Kevinem sam w domu to przesadzili. Dla mnie. No to od razu niech wypuszczają reklamy świąteczne.
We are the gallows up on the hill. Under your bed, we hide in the dark. We are the monsters, an army of one. We are the monsters, a hole in the sun. Ooh, the beginning. We are the end. Nothing.
Hejka kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego filmu na moim kanale. Zostawicie koniecznie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale.